Rewolucja dronowa w Wojsku Polskim. Zapowiedziano setki tysięcy dronów i bardzo dobrze. I właśnie dzisiaj na ten temat porozmawiamy, czego potrzebujemy, jakie ograniczenia posiadają bezzałogowce i dlaczego my, którzy obserwujemy to, co się dzieje na świecie, mamy bardzo często dosyć mylne pojęcie o tym, jak należy wykorzystywać drony, gdzie należy je wykorzystywać i jak powinniśmy je rozwijać. Zacznijmy od bardzo ważnej sprawy. Nie, zacznijmy od jeszcze ważniejszej sprawy. Zapraszam Was do wsparcia poprzez Patronite'a, postawienie symbolicznej kawy, czy też komentarz z super podziękowaniem i wszystkim, którzy mnie w tych formach albo też w innych. Ocena, komentarz, polecenie to też jest gigantyczne wsparcie. Wszystkim Wam bardzo, bardzo dziękuję. Zapraszam też na mojego Xa i zapraszam też na kartę społeczności, gdzie wrzucam materiały z innych moich kanałów. Przejdźmy do tych bezzałogowców. I po pierwsze, w powszechnej świadomości bezzałogowce pojawiły się rok, dwa lata temu. W rzeczywistości są one wykorzystywane od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Nie na taką skalę, ale należy pamiętać, że one są używane od lat, tak samo jak środki ich wykrywania i zwalczania. No te wszystkie systemy, między innymi te, które produkowane są w Polsce, tak są polskie firmy, które tym się zajmują i mają te systemy, które sprzedają od lat, no one nie powstałyby, gdyby to wszystko zaczęło się rok, dwa lata temu. Więc ten problem istnieje od lat. Problem i szansa, ponieważ tutaj musimy pamiętać, że gdy mówimy o bezzałogowcach, to mówimy o tym, że dają one gigantyczne zagrożenie i to jest problem, jak je wykrywać, zwalczać, ale też dają gigantyczne możliwości. I my już posiadamy pewne kompetencje. My mamy flyeye, my mamy amunicję krążącą, to może nie są bezzałogowce takie w tym ścisłym rozumieniu, ale tutaj je też wrzucimy, czyli warmate'y. Budujemy system Gladius, budujemy, można powiedzieć, też inne kompetencje, jeśli chodzi o bezzałogowce, tylko że do tej pory było to wszystko, czy też do zamówienia większej ilości flyeye i zamówienia większej ilości Gladiusa, no było to wszystko dosyć takie ograniczone, jeśli chodzi o liczebność. Nie mówiąc o tym, że jeśli chodzi o drony rozpoznawcze na niższych pułapach, może nie każdy żołnierz z bezzałogowcem, z dronem, ale drużyna, czy też to już zależy od tych, którzy są w tej materii specjalistami, do tego poziomu no nie zeszliśmy. A szkoda, ponieważ te możliwości, jeśli chodzi o bezzałogowce rozpoznawcze, ale też uderzeniowe, jest bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o nasze możliwości. Więc gdy słyszymy setki tysięcy dronów, to musimy wiedzieć, że to nie jest liczba jakaś tam gigantyczna, ponieważ w niej zawierają się przeróżne drony, bezzałogowce.
I rzucimy tutaj, wrzucimy tu flyeye i elementy systemu Gladius i ja bym wrzucił też Warmate'y i też te niewielkie bezzałogowce, które są bezzałogowcami rozpoznawczymi, które też potrafią zrobić robotę. Ale gdy ktoś słyszy o setkach tysięcy dronów, to wyobraża sobie też drony F P V, wyobraża sobie drony o dużym zasięgu. I tutaj jedna bardzo ważna sprawa, która jest dla mnie ważna, ponieważ często widzę hura optymistyczne opinie o bezzałogowcach tych uderzeniowych. I tak one potrafią być niesamowicie skuteczne. Tylko że ktoś mówi, dron za tysiąc dolarów, za pięć tysięcy dolarów, no zniszczył czołg. Super, i tak się zdarza. Tylko pamiętajcie, że nam pokazuje się to, co chce się pokazać. I nie pokazuje się, że na przykład co dziesiąty, co dwudziesty dron dolatuje. Niekiedy co piąty. Nie pokazuje się nam, że no nie wszystkie trafiają z tych na przykład co dziesiątego, który doleci. Nie pokazuje się nam tych setek uderzeń, które no nie doprowadziły do niczego. Tego, że są materiały, gdzie starusieńki T siedemdziesiąt dwa jedzie i dostaje raz, drugi, trzeci bezzałogowcem, chyba czwarty też i nic. Żeby ten czołg był zniszczony, najczęściej potrzeba od dziesięciu do dwudziestu uderzeń, a niekiedy i to nie wystarczy. I tak są przypadki, że jest jedno uderzenie i jest koniec i tym jesteśmy raczeni. Więc pamiętajcie, że koszt to nie tak, że no tysiąc, pięć tysięcy dolarów nie ma czołgu. Często potrzeba tak przeliczeniowo dwustu, trzystu, czterystu bezzałogowców, a tu już mówimy o kwotach, za które można na przykład mieć dwa, trzy nowoczesne pepeki. I operatorzy są wtedy bezpieczniejsi. Tylko że o tym pamiętajmy, że drony nie mogą, nie mogą, na razie nie zastąpią wszystkiego, są również inne narzędzia, które potrafią być skuteczniejsze, ale nie wolno zapominać, że one są i dają taką możliwość. To, że możemy mieć pepeki o wiele lepsze, super, kupmy je, wyprodukujmy je, tylko że pamiętajmy, że jest ten dron F P V i też warto by było może zbudować taki dron, stwier-, z-, zbadać, jak skuteczny potrafi być, wyszkolić odpowiednich ludzi, ponieważ tutaj, gdy mówimy o dronach, to mamy takie dwie grupy. Super, drony, nic innego nie potrzeba. Jest to myślenie błędne. I mamy drugą stronę. Drony są do niczego, one nic nie zmienią. I jest to błędne myślenie. Wyśrodkujmy. Tak, są narzędzia, które potrafią być skuteczniejsze i co ciekawe, niekiedy tańsze. Patrz na przykład na pepeki, na inne tego typu środki, na wsparcie lotnicze, wsparcie artyleryjskie, które na wschód od nas no, nie jest takie, jakie my chcemy, żebyśmy posiadali. To nie chodzi o to, żeby wypuścić tych operatorów dronów dwa trzy kilometry od linii styczności. Nie, lepiej, żeby to wykonał HIMARS czy też śmigłowiec szturmowy, czy też samolot, nie narażając tych operatorów. Tylko że te możliwości, jakie dają bezzałogowce, są i nie wolno ich pomijać. I te rozpoznawcze, które na przykład tej drużynie dadzą możliwość obserwacji terenu i wykrycia przeciwnika, i te, które coś zrzucą, ponieważ i one są, znajdą swoje miejsce, i te uderzeniowe, chociaż tutaj Warmate potrafi zrobić taką robotę, że i tak jest droższy, ale jego nie zagłuszymy, jest skuteczniejszy, jest celniejszy. I tu, jeśli mowa o tych bezzałogowcach, jeśli chodzi o tych dronach, pojawia się, tak plączę trochę, prawda? Ale chcę powiedzieć w krótkim materiale bardzo dużo rzeczy. Chodzi o to, żeby ta rewolucja dronowa nie polegała na tym, że na przykład kupimy pół miliona komercyjnych bezzałogowców, podwiesimy pod nie jakieś głowice i będziemy się cieszyć. No nie. Gdy przeciwnik będzie miał rozwiniętą walkę radioelektroniczną, to wszystkie one spadną. Nie, to nie o to chodzi. Trzeba to zrobić z głową, czyli dać odpowiednie narzędzia. Zaprojektować, kupić. Myślę, że zaprojektować jesteśmy do tego zdolni i bezzałogowce rozpoznawcze, takie niewielkie, których nie będzie łatwo zagłuszyć, po których nie dojdziemy do, przeciwnik nie dojdzie do ich operatorów, które dadzą gigantyczne możliwości, jeśli chodzi oczywiście o rozpoznanie. Ale też musimy stworzyć drony właśnie uderzeniowe. F P V i tak Pepek potrafi być skuteczniejszy, i tak musimy mieć tysiące pepeków, ale dlaczego rezygnować z możliwości, jakie dają na przykład drony F P V? Nie warto rezygnować z tej możliwości. Stwórzmy takie narzędzie. Kupmy je w odpowiedniej ilości, wyszkolmy ludzi. Odpowiednia głowica, odpowiednia budowa, żeby tego nie zagłuszyć, żeby nie co dziesiąty dolatywał, a co któryś tam dał efekt. Nie. Żeby dolatywał co drugi, żeby ta głowica była odpowiednio mocna i zachowamy tą celność. To jest właśnie w tych dronach najlepsze, że one naprawdę potrafią być nie tylko tanie, chociaż z tą taniością, tak jak powiedziałem, jest różnie. No, oni nie mają innych możliwości, więc wykorzystują te, które posiadają, ale celność. To jest też świetna sprawa. Sterowane radiowo, może sterowane po światłowodzie, miliony możliwości. Chcemy setki tysięcy dronów? Sprawdźmy, ale szybko, a nie tak, żeby to trwało dziesięć lat. Zbudujmy te możliwości, kompetencje i je wprowadźmy. Tu już nie mówię o innych typach dronów, o tych takich, które potrafią być o wiele większe, chociaż one są równie ważne. I gdy usłyszałem setki tysięcy dronów, to na początku wyobraziłem sobie tego drona F P V, tylko że już takiego zrobionego mm, bardziej po wojskowemu, czyli lepsza głowica, mocniejsze baterie, żeby zasięg się zwiększył, żeby nie można go było tak łatwo zagłuszyć, może niektóre po światłowodzie sterowane, również te drony obserwacyjne, które na przykład pojawiłyby się na tych bardzo niskich poziomach, ale też wyobraziłem sobie bezzałogowce te inne i stwierdziłem, że dobra, setki tysięcy dronów, niech pół miliona będzie tych mniejszych, uderzeniowych, rozpoznawczych, ale może będzie też sto tysięcy bezzałogowców innych. Tych, które mają troszkę większą głowicę i troszkę większy zasięg. I nie tylko mówię o na przykład Gladiusie, ale też mówię o dronach, które na przykład będą mogły mieć zasięg ponad tysiąca kilometrów. Może ponad dwóch tysięcy kilometrów. Dlaczego nie? Które może będą lecieć długo, które może będą miały głowicę kilkunastokilogramową, czterdziestokilogramową, ale będą dawały nam możliwość, gigantyczną możliwość uderzenia bardzo głęboko w terytorium przeciwnika. Tam, gdzie chcemy, tam jak chcemy i w ten sposób, że zarzucimy go gigantycznymi ilościami tych bezzałogowców. Jak widać, są one bardzo skuteczne. Nie mówiąc o tym, że powinniśmy też jednak zbudować może kompetencje, o czym mówiłem chyba półtora roku temu, żeby stworzyć też drony, które pozwolą nam przesaturować wrogą obronę przeciwlotniczą. Masa tanich bezzałogowców, które przeciwnik musi zwalczać, które mają jednak jakieś głowice i które doprowadzą do tego, że on, to on wystrzela się ze swoich rakiet, a nie my. Wysłanie kilku tysięcy takich bezzałogowców naprawdę potrafi zrobić masakrę, jeśli chodzi o jego zasoby, jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą. A jeśli zostanie przesaturowana, no to one mogą po prostu nawet z tą kilkukilogramową głowicą uderzyć i spowodować drugie, duże straty. No a za tą pierwszą falą tysięcy tych bezzałogowców lecą kolejne, na przykład do zasięgu półtora, półtora tysiąca kilometra, nie półtora kilometra. Więc rewolucja dronowa tak naprawdę trzeba. Nie tylko dlatego, że drony no, wywracają stolik, zmienią wszystko. Nie. Ale są bardzo fajnym i ważnym dodatkiem. Niestety my tak lubimy myśleć. Game changer. Zmieni się wszystko. Nie, wszystko się nie zmieni. Ale zmieni się bardzo dużo. Już te drony bez-, rozpoznawcze dają gigantyczne możliwości. Już te drony uderzeniowe dają gigantyczne możliwości, chociaż są takim zamiennikiem rzeczy, których brakuje obu stronom. My te rzeczy, których brakuje, musimy posiadać, ale te drony też musimy posiadać. Więc gdy ktoś mówi setki tysięcy dronów i komuś się wydaje, że to bardzo dużo albo też bardzo mało, no rzeczywistość jest troszkę inna. To wcale nie jest tak dużo.
Ile potrzebujemy dronów obserwacyjnych? Tysiące. Tych niewielkich. Na nich trzeba trenować, one się zużywają. I myślę, że jeśli chcemy nasycić tymi małymi dronami obserwacyjnymi, można powiedzieć, nasze siły, no to dwadzieścia tysięcy to mało. Dronów uderzeniowych też potrzebujemy sporo, nawet tych o zasięgu kilku kilometrów. A Gladius, a flyeye, a warmate, a bezzałogowce lądowe, podwodne, nawodne, a duże bezzałogowce, które nie tylko mają służyć na przykład do rozpoznania, no ale taki duży bezzałogowiec, czy on będzie samolotem, czy on będzie śmigłowcem, bo i taka możliwość jest, taki nosiciel różnych rzeczy. I tak wiem, że zawsze powtarzam na przykład, że śmigłowiec szturmowy to coś, co ma element decyzyjny na pokładzie, a tutaj ten element no, jest gdzieś indziej i to może, ta łączność może być zakłócona. No ale taki bezzałogowiec, który przenosi cztery brimstone'y, czy jakieś inne narzędzia, którego łatwiej stracić niż śmigłowiec, niż samolot. Też fajna sprawa, prawda? I też jesteśmy w stanie je opracować. Tak myślę. Bezzałogowce to niesamowicie szeroki temat. Nie ograniczajmy ich do tych uderzeniowych, obserwacyjnych, tych, co coś zrzucają. Pamiętajmy też o tych, które oczywiście mogą na przykład polecieć na te półtora, dwa tysiące kilometrów. Pamiętajmy o tym, że posiadamy bezzałogowce podwodne od lat i są to bezzałogowce, które są no, na przykład takimi, które pod jakiś obiekt podpłyną, no i go wyeliminują siebie też, ale ten obiekt nie będzie nam zagrażał. I te, które potrafią naprawdę bardzo dużo, jeśli chodzi na przykład o przecięcie czegoś, nie mówię tutaj o jakimś kablu, tylko na przykład mm, łańcucha, no nie łańcucha, która, który trzyma minę. My te rzeczy już mamy, no ale potrzeba ich więcej. Bezzałogowce to potężna gałąź, to też to takie drzewo, które ma setki gałęzi. A my potrzebujemy tych możliwości. Nie dlatego, że nie chcemy mieć innych rzeczy, które potrafią być skuteczniejsze niekiedy niż bezzałogowce, ale dlatego, że te bezzałogowce potrafią być świetnym uzupełnieniem. I nie chodzi o to, żeby one zastąpiły wszystko. No nie wszędzie się to da. A jeśli chcemy, żeby naprawdę miały bardzo duże możliwości, no to często ich cena no, staje się wysoka. Ale najczęściej warto ją zapłacić.
To, co oferują, jest naprawdę bardzo, bardzo czymś ważnym. I tu można by mówić o tych podwodnych, nawodnych, lądowych, o tych bezzałogowcach, które mogą wspierać minowanie, czy też odminowywanie terenu. O tych, które latają właśnie na półtora, dwa tysiące kilometrów i które są nam niesamowicie potrzebne. O bezzałogowcach, które mogą być takim uzupełnieniem maldów, czyli tych wabików, żeby przesaturować wrogą obronę. Żeby one też miały te głowice. Nie zestrzelisz mnie, no to w ciebie uderzę, więc musisz mnie zestrzelić. Gdzie są na przykład dziesięć tysięcy takich bezzałogowców, żeby przesaturować obronę przeciwnika? Gdzie jest dziesięć tysięcy, może przesadziłem, no ale niewiele, bezzałogowców, które mogą uderzyć na odległość tysiąca, półtora tysiąca kilometrów. Albo gdzie jest zapas tych bezzałogowców w ilości pięciuset, tysiąca, może dwóch, trzech tysięcy i gdzie są narzędzia, żeby je zbudować bardzo szybko w dużej ilości. Gdzie są odpowiednie głowice. No i tu by można mówić i mówić, ale gdy usłyszałem, że no, setki tysięcy dronów będą, będą, to zapaliła mi się lampeczka, że może jednak będzie lepiej. Nie przeceniajmy bezzałogowców i nie niedoceniajmy bezzałogowców. Niedocenianie i przecenianie powoduje, że efekt, skutek może być zły w przyszłości. Niektórzy nie doceniali, niektórzy nie doceniali możliwości czołgów, pepeków, lotnictwa, łączności i masy innych rzeczy. Niektórzy je przeceniali. I oni wszyscy kończyli bardzo źle. Musieli się szybko nauczyć, jeśli w ogóle mieli taką możliwość. A my pamiętajmy, że bezzałogowce są i jeszcze ważniejsza sprawa, o której powinienem powiedzieć wcześniej, a nie teraz, gdy kończę. Musimy też mieć środki, żeby zwalczać bezzałogowce. Bezzałogowce, które będą zwalczać inne bezzałogowce. Systemy, które będą się nimi zajmowały. I tu zawsze powtarzam, walka radioelektroniczna. Wykrywanie, zagłuszanie, niszczenie, smażenie. A gdzie jest program przeciwlotniczy, obrony przeciwlotniczej tego najniższego poziomu, bardzo krótkiego zasięgu, SONA, który ma za zadanie na przykład towarzyszyć naszym, nie tylko czołgom, bo to niektórzy mówią, no czołg, tylko czołg trzeba chronić. Nie. Gdzie taki system SONA mobilny, który może osłaniać na przykład przemieszczającą się kolumnę Patriota, Narwi, SONA, która będzie chronić nasze armatohaubice, wyrzutnie rakiet, dole, czyli te lotniska, te takie prowizoryczne, drogowe odcinki, czy też operatorów, którzy będą na przykład operatorów dronów, którzy będą zmierzać w stronę linii frontu. A inne narzędzia i my mamy firmy, które je budują, sprzedają.
Miejmy nadzieję, że zostały zauważone drony, że do tej rewolucji dojdzie, że będzie ona przeprowadzona w taki sposób jak trzeba, czyli nie, że mamy drony, to nam niepotrzebne na przykład rakiety dalekiego zasięgu, lotnictwo, mamy drony, to nam niepotrzebne rozpoznanie satelitarne, mamy drony, to nam niepotrzebna artyleria rakietowa i lufowa, mamy drony, to nie potrzebujemy peków. Nie, że to będzie w taki sposób jak trzeba i w takiej ilości jak trzeba i z wykorzystaniem naszego przemysłu, naszych rozwiązań, ponieważ takie posiadamy, ale też, że zostaną zauważone zagrożenia, że trzeba je w jakiś sposób zwalczać. I naprawdę, jeszcze raz, bezzałogowce, które mają przytłoczyć obronę przeciwlotniczą, przesaturować ją i bezzałogowce o bardzo dużym zasięgu. To są rzeczy równie ważne jak te inne typy dronów, żeby w ten sposób druga strona wiedziała, no super, zaatakowaliście nas, no to my wam teraz kilka tysięcy, kilkanaście tysięcy dronów, żeby przesaturować waszą obronę przeciwlotniczą, zniszczyć ją, no a później będziemy już sobie wysyłać codziennie po dwa tysiące dronów, żeby te wasze wszystkie zakłady, elektrownie, przepompownie, rafinerie i inne rzeczy, mosty może nie, bo to jest ciężki <laughs> przeciwnik, ale może też, ich nie było. Tam, gdzie trzeba coś droższego, cięższego albo takiego, że na przykład ktoś nam może tego zabronić, no to nie, ale taka możliwość, czemu nie? Dziękuję za uwagę, zapraszam do wsparcia, dziękuję za wsparcie. Mam nadzieję, że w komentarzach nie będzie, że drony super albo drony złe. Ani takie, ani takie. Dają możliwości, mają ograniczenia, jak wszystko. Wykorzystajmy je w odpowiedni sposób, miejmy ich odpowiednią ilość, pójdźmy dosyć szeroko, bo te możliwości, jakie oferują, są bardzo duże i nie zapominajmy, że są jednak narzędzia, które potrafią być lepsze i często tańsze. Ale jako uzupełnienie świetnie. I tak chcę na przykład rakiety balistyczne, manewrujące, ale te drony o zasięgu półtora, dwóch i pół tysiąca kilometrów, czemu nie? Dziękuję za uwagę. Oceń, zasubskrybuj. Zapraszam ponownie.